W klatce, więc zobaczymy. Kto wie, może Ufol podejdzie do tego dosyć spokojnie, nie będzie chciał się nakręcać za mocno. Zobaczymy.
Narożnik Bartosz Kwiatkowski, Spartakus Rzeszów. Kategoria osiemdziesiąt cztery kilogramy, Formuła M M A Pro. Trzy rundy po pięć minut każda.
I przechodzimy, drodzy Państwo, do walki wieczoru, do wisienki na torcie, jakby niektórzy powiedzieli, truskawki na torcie. Paweł Białas, Bartosz Kwiatkowski, kategoria osiemdziesiąt cztery kilo dla Bartka Kwiatkowskiego. Jest to debiut w profesjonalnym M M A, więc no zobaczymy, jak on przebiegnie. Jeszcze nie możemy doczekać, no myślę, że tutaj możemy być świadkami największych grzmotów na tej gali. I ruszamy. Czerwony narożnik Ufol, niebieski Białas.
Rozpoczyna tutaj Białas, punktując tym, tym lewym prostym.
Już mocny wewnętrzny low Ufola. Mówi narożnik tutaj do Białasa wyżej ręce. Chyba wie, co może się szykować. Na razie bardzo spokojny Bartek Kwiatkowski. Chodzi obok rywala, chyba próbuje znaleźć jakąś lukę. Próbuje znaleźć miejsce, w którym mógłby uderzyć. Teraz idzie Białas, chyba Ufol będzie chciał skontrować, ale na razie frontem. Bardzo ładny wewnętrzny. Oj, chyba coś zabolało tutaj Białasa, zobaczymy. Ale widzimy, Białas odwrócił pozycję i to on teraz dociska Bartosza Kwiatkowskiego. No już widzę, że mój typ się nie sprawdzi.
Właśnie miałem mówić, że minuta właśnie mija.
Tak, dobrze, że się nie zakładaliśmy nic poważnego.
Chociaż u mnie było minuta trzydzieści, więc też nie wiem, czy to...
Coś tutaj rozmawia Paweł Białas z sędzią. No na razie tutaj zaskakuje mnie Paweł Białas, bo jest aktywny, dociska Kwiatkowskiego do, kwia-, do, do kwiatki, do klatki, ale teraz Ufol odwraca pozycję i wszystko wraca do stójki. No i zobaczymy teraz. Mam wrażenie, że trochę sił to zabrało Białasowi. Idzie bardzo otwarty w tych y, akcjach swoich. Nie wiem, czy tutaj Ufol zaraz się nie pokusi jakąś kontrę, ale na razie to Ufol dostaje bardzo mocny cios z prawej ręki.
Ło! Teraz mocno obszerny cios.
I widzimy teraz trochę tutaj udało się uniknąć i Białas obala.
I ładnie obalił w tym momencie Białas.
No proszę Państwa, tutaj no na razie walka chyba trochę jest niezaskakująca.
Nie jestem, nie jestem pewien, czy, czy parter to jest akurat...
I proszę bardzo, zakłada duszenie Białas, czy Ufol z tego wyjdzie?
To, to, jest, to nie jest chyba dominująca płaszczyzna Bartka Kwiat-, Kwiatkowskiego.
Ależ widzimy, jak tam jest ciasno, ale nie, jeszcze, jeszcze widać, że nie jest dopięte to duszenie. Nie, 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 tutaj nic z tego nie wyjdzie i teraz kto wie, czy zaraz nie będzie miał Bartek Kwiatkowski pozycji z góry, no i zobaczymy, zobaczymy, co się wtedy stanie, ale na razie Paweł Białas bardzo dobrze się prezentuje. Przepraszam, mówię to oficjalnie.
Tak, tutaj obydwaj powinniśmy się uderzyć w pierś.
I widzimy, ręka wyciągnięta i będzie miał problem teraz chyba Kwiatkowski. Zobaczymy, czy on to wytrzyma.
Chyba wyciągnie to Ufol, chyba da radę i będzie miał pozycję dominującą. I teraz mogą się zacząć problemy Pawła Białasa. Bo to dobijanie w parterze to akurat Kwiatkowski potrafi bardzo dobrze. Jest silny. I mamy dosiad, mamy dosiad i możemy mieć teraz duży problem. Dwie minuty do końca. Podnosi pozycję. Oj, podwójny teraz hammer fist. Ale zeszło to trochę na gardę. No teraz zaczyna być przewaga Kwiatkowskiego. Po tym dobrym początku Białasa, jakby Kwiatkowski zaczął kontrolować sytuację, jakby się troszeczkę uspokoił. Myślę, że chyba ten początek Białasa też i zaskoczył jego. Oj, widzimy, rozpuszcza teraz ręce Kwiatkowski. Coraz trudniejsze położe-, coraz trudniejsze położenie Paweł Białas. Oj, mocne te hammerfisty. Chyba mamy początek końca, odwraca pozycję. Jeszcze Ufol chyba będzie chciał znaleźć jakieś duszenie. Nie, będzie bił, będzie bił. I to będzie zaraz koniec walki, bo Białas nie odpowiada. Koniec! Bartosz Ufol Kwiatkowski w swoim debiucie w M M A po ciężkim boju pokonuje Pawła Białasa. Wydawało się nam, że będzie to dużo prostsze, ale jednak Paweł Białas zostawił sporo serca w klatce i naprawdę pokazał się z bardzo dobrej strony.
No i był, był, że tak powiem, zagrożony tutaj Bartosz Kwiatkowski, ale ostatecznie to jego ręka wędruje do góry.
Zgadza się. Brawo. Brawo, brawo. Pokazał, że ten potencjał w nim drzemie.
Szanowni Państwo, finałową walkę dzisiejszego wieczoru w kategorii osiemdziesiąt cztery kilogramy zwyciężył przez T K O Bartosz Kwiatkowski!
No i zwycięstwo Bartosza Kwiatkowskiego zamyka nam trzynastą galę Carpathian Warriors. No Krzysiu, jakbyśmy mogli podsumować, myślę, że było ciekawie, były, były fajne poddania, były nokauty. Nam się Carpathian Warriors wydaje, że się rozwija.
To prawda, moim zdaniem z gali na galę jest tylko i wyłącznie coraz lepiej.
Zdecydowanie coraz lepiej, zawodnicy coraz lepsi. No dzisiaj cała ekipa z Czech Gorilla M M A naprawdę pokazała pazur i pokazała, że no potrafią się w tych Czechach bić.